Okej, siemaneczko wszystkim z tej strony Green. No, zmieniłem imię, bo ktoś już miał tamte imię. Och, mikrofon poprawię. Spadnie mi zaraz. I gramy znów Skywarsy. Spróbuję nagrać dwa odcinki dzisiaj, bo u mamy nie mam kompa, teraz będzie mamy tydzień i no, trochę takie zamieszanie. Och, no, zaczyna się arenka już za 20 sekund. No. Co ja chciałem powiedzieć w tym odcinku? A, mam outro już inne niż w ostatnim filmiku. I no. I żeby nie przegrał. I potrzebuję jakiegoś grafika, kto mi zrobi może ten banner. Obojętnie jakiś taki prosty może być, tylko żebym miał banner. No. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć w tym odcinku? O, jak fajnie, mander perły. O, uwielbiam tą arenkę, bo można się ten... Tutaj są śnieżki, dużo śnieżek można dostać. Okej. Mam nowy skin. Mam nowy skin. Jakieś tam może... Och, kurde, co ja gadam. W ogóle. Piszcie, czy z kimś mogę nagrać. Piszcie, czy chcecie na przykład napiszcie, że chcę z tobą nagrać, czy coś takiego. I obojętnie ile macie subów, nagram z wami, spróbuję nagrać z wami. I no. No to widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy z powrotem, arena się zaczyna i chyba on chce sojusz, ale powiedziałem, że tak, ale spróbuję go zabić. I on teraz przyjdzie do mnie. Sorry za ścinki, albo lagi, albo jak to każdy nazywa. Nie mam tak tematu normalnie na co tutaj gadać.
Okej, patyki są. Okej, jestem tutaj. Robimy tak. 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 I robimy śnieżki. Macie tutaj już tipsa, jak zrobić śnieżki. On się boi mnie. Bo widzi, że mam portki. What? Boom. Headshot, headshot. I jeszcze jedną arenkę zagram. I chyba koniec będzie. Albo jak wygram tą arenkę i no to chyba już koniec będzie. I no, co jeszcze tutaj mogę dodać? Gdzie tam jest? Siemka, siemka. Do widzenia. Ślepa genia. Ups. Nie, no i sam dedałem. Sorki, że taki krótki filmik, ale jeszcze muszę to zmontować i jeszcze drugi nagrać, bo żebyście mieli na ten tydzień. No to subskrybujcie, lajkujcie i tam będziecie mieli intro. I się widzimy w intrze.